Kolejna porada serwisowa na naszym kanale dotyczyć będzie samego warsztatu elektronika, a w zasadzie pewnego narzędzia warsztatowego. Często zdarza się, że podczas serwisu trzeba wylutować z płytki drukowanej jakiś element i wtedy przydaje się rozlutownica, czyli coś takiego. Oczywiście rozlutownica, czyli powiedzmy elektryczny odsysacz cyny, bo o tym tutaj mówię, nie jest podstawowym narzędziem warsztatowym. Można się bez niej obejść, używając na przykład takiego oto klasycznego odsysacza, ale jeśli ktoś dużo serwisuje, zwłaszcza urządzenia z elementami przewlekanymi, no to taka rozlutownica na pewno się przyda. Powiecie, większość dzisiejszych urządzeń wykonanych jest już w technologii SMT, no i tutaj klasyczna rozlutownica raczej się nie przyda, ale jak się okazuje, nawet w takich urządzeniach część elementów, na przykład gniazda, przełączniki czy większe elementy nadal są umieszczane w otworach płytki PCB. Tak czy inaczej uważam, że w porządnie wyposażonym warsztacie no powinna znaleźć się rozlutownica. Ale jaka? Przeglądając oferty znanych firm produkujących sprzęt lutowniczy, takich na przykład jak Weller, Hakko czy JBC, no można się lekko przerazić wysokością cen. Na przykład w miarę przyzwoita rozlutownica Wellera kosztuje no kilka tysięcy złotych, a takie naprawdę dobre modele to wydatek grubo ponad 10 tysięcy. Pytanie zatem, czy warto aż tyle inwestować? Dobre pytanie. Ja już miałem dwa modele rozlutownic i wierzcie mi, nie oszczędzałem przy ich zakupie. Jedna z nich to była rozlutownica firmy Hakko, serii chyba FR, już nie pamiętam dokładnie modelu. Dałem za nią no, parę lat temu kilkaset dolarów za używaną. No, działała nieźle, ale niestety szybko się popsuła. Potem miałem rozlutownicę Denon SC7000Z. No na pewno już ją widzieliście, niektórzy z Was nawet być może ją mają do dziś. Jest ona nadal w sprzedaży. Kosztowała gdzieś około 2,5 tysiąca i miałem nadzieję, że posłuży mi trochę dłużej. No niestety po jakimś roku dosyć intensywnie używana całkowicie wysiadła, całkowicie się rozpadła, mimo że wiele razy wymieniałem w niej grzałkę oraz części gumowe i plastikowe. No kiedy już myślałem o powrocie do zwykłego odsysacza, na rynku pojawiły się tanie rozlutownice chińskie, takie jak ta, kosztujące no ułamek ceny markowych. Na początku nie miałem do nich zaufania, ale wreszcie jedną taką kupiłem. To jest dokładnie ten model, ta rozlutownica zd-915 i okazało się, że działa ona zupełnie nieźle, mimo ceny około 300 zł. Tyle za nią wtedy dałem. W dodatku można do nich zakupić tanie części zamienne, na przykład sam pistolet, czyli to tutaj, razem z tymi wężykami. Wtedy kosztował, można było go kupić za około 70-80 zł. No dzisiaj jest trochę droższy, ale nadal jest to bardzo dobra cena. No wydać co pół roku na przykład stówkę, żeby mieć praktycznie nowy pistolet, nową rozlutownicę, no co za problem. Okazało się zatem, że tani chiński sprzęt jest prawie tak samo dobry jak ten markowy, równie skuteczny przede wszystkim, a wielokrotnie tańszy. Po jakimś czasie na rynku pojawiły się podobne modele chińskich rozlutownic tego typu. Niestety niektóre z nich już są trochę droższe, ale nadal ich ceny są do przyjęcia.
Jakiś czas temu moja chińska rozlutownica zaczęła niedomagać. No wymieniałem ten pistolet, to już jest chyba trzeci czy czwarty, ale pewnego dnia całkiem wysiadła. To znaczy wyświetlacz działa. Jak się włączy ją, to zobaczcie, wyświetlacz działa. Działa nawet wentylator, no dosyć głośno, ale działa. Działa grzałka, to znaczy tutaj rośnie temperatura, czyli tutaj się grzeje grzałka, natomiast po naciśnięciu spustu nie działa w ogóle pompa odsysacza. Mało tego, jak się naciśnie, to zobaczcie, no widać, że elektrycznie działa, ale <laughs> nie chodzi. Postanowiłem zajrzeć do środka i zobaczyć, czy da się to jeszcze naprawić, czy też czeka mnie zakup nowej. Tak to, moi drodzy, wygląda w środku. No muszę przyznać, że spodziewałem się czegoś gorszego. Tutaj mamy to, co nas najbardziej interesuje, czyli naszą pompę. Ja już ją trochę, jak widzicie, rozkręciłem. Tu wyjmę, żeby wam pokazać pozostałe rzeczy. A ta pompka jest umieszczona na takich fajnych, gumowych, elastycznych elementach. Tutaj oczywiście jest zasilacz, tam jest wyświetlacz z klawiszami i tutaj jeszcze jakaś dodatkowa płytka. Także rozbierzmy sobie naszą pompę, która no niestety jest zablokowana mechanicznie. No, zobaczcie, z jakiej to grubej blachy jest zrobione. Wcale nie po chińsku, jak gdyby. No i zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj mamy cały mechanizm naszej pompy. Czyli on przypomina trochę silnik. O, tutaj widać już, co jest uszkodzone. Jedna z tych membran, tu mamy takie dwie membrany, jedna z nich całkowicie jest rozerwana. Przy okazji widać, że tutaj lepka substancja wylazła, to prawdopodobnie jest topnik, ale zaraz do tego dojdziemy. Na razie zobaczmy, jak to działa. Jak się silnik obraca, to tutaj mamy coś w rodzaju wału korbowego i ten wał porusza korbowodami i tłokami i one pompują powietrze. To jest coś w rodzaju silnika boksera, takiego jak mamy w Subaru lub też Volkswagena, Garbusa starego. Tylko tutaj jest odwrotnie, oczywiście wał napędowy napędza tłoki, w silniku spalinowym jest dokładnie odwrotnie. No cóż, wydaje się, że sprawa jest prosta. Trzeba wymienić najlepiej obie gumki, ale skąd je wziąć? Otóż okazało się, że gumki można kupić, zobaczcie. Kosztują po 8 zł sztuka. Co prawda ja znalazłem je na eBayu, gdzieś u jakiegoś włoskiego chyba sprzedawcy, ale dosłownie z przesyłką cztery takie gumki wyniosły mnie jakieś 30-40 zł, także wcale nie tak dużo. No i mam nadzieję, że po wymianie tych gumek rozlutownica będzie działała tak jak dawniej, jak nowa, ponieważ mam również nowy pistolet, tak jak widzieliście. No przy okazji oczywiście jakby rozbierzemy to wszystko, to warto przeczyścić cały ten tor powietrzny jak gdyby, bo oczywiście oprócz cyny taka rozlutownica zasysa również topnik niestety i ten topnik, kiedy się rozgrzewa, on różnie reaguje, te topniki różnie reagują, niektóre twardnieją, w niektórych robi się taka maź, która niestety zalepia nam ten tor powietrzny, również pistolet, ale również te wężyki gumowe, także postanowiłem to wszystko rozebrać i wyczyścić. Te wężyki tutaj wewnętrzne też wyjmę jak się da i przeczyszczę. No i zobaczymy, może to zadziała.
No zobaczcie, ja już ściągnąłem tą jedną gumkę, tą niepękniętą z tej strony i ona tutaj w ten sposób jest przykręcona śrubką. Gdzieś mi ta śrubka zginęła. No w każdym razie tą śrubką jest przykręcone, tylko jest jeden szczegół, o którym trzeba pamiętać. Tutaj jest taka dodatkowa jakby tulejka, zobaczcie. Tutaj jest taka tulejka, którą trzeba wyjąć, ona tak wygląda. Trzeba ją wyciągnąć z tej starej gumki i przełożyć do nowej, bo te nowe gumki nie mają tej tulejki metalowej, tak żeby po przykręceniu, żeby ta gumka się trzymała lepiej tego korbowodu. No i zobaczcie, odkręciłem też, rozebrałem też jeden z tych cylindrów, powiedzmy, nazwijmy je cylindrami. No i tutaj widać zawory, bo oczywiście tu muszą być też zawory, które pompują powietrze tylko w jedną stronę, bo tak to by przepompowywały w tej z powrotem. No i zobaczcie, to wszystko jest uwalone właśnie tym topnikiem. Tutaj zobaczcie, wszystko jest ulepione, więc ja to wszystko rozbiorę. Jeden i drugi ten cylinder i wsadzę to do myjki ultradźwiękowej razem z tymi śrubkami lepiącymi się też i tą tulejką jedną, bo ta druga jest ok. Także wkładamy to wszystko do myjki ultradźwiękowej i myjemy. A tak wyglądają nasze elementy po umyciu. No już jest znacznie lepiej. Niestety najpierw musiałem je wymoczyć w alkoholu izopropylowym, dlatego mam takie paluchy białe tutaj, a później dopiero wymyć je w myjce ultradźwiękowej. No i teraz wygląda to znacznie lepiej. Wszystkie otwory stały się drożne. Okazało się, że tutaj na tych otworach, tulejkach kątowych w ogóle były pozatykane niektóre otwory. Ja nie wiem, jak ta rozlutownica w ogóle mogła działać. <clears throat> Także mamy wszystko przygotowane. Tutaj mamy dwie membrany z tulejkami. No zobaczcie, tak jak mówiłem, te tulejki trzeba tutaj włożyć. Trzeba też dobrze złożyć te czarne elementy. One mają, jak widzicie, niesymetrycznie te otwory i można je na dwa sposoby założyć, tak skręcić. Także trzeba zrobić to tak, żeby te otwory do siebie pasowały, żeby były po prostu przelotowe. O, tak jak widzicie. Potem zakładamy tutaj membrany, zawory, te gumowe, a później to i razem z tym umieszczamy to w obudowie pompy. Także ja składam, mam nadzieję, że mi się to uda wszystko złożyć i zobaczymy, co z tego wyniknie. Rozlutownica już zmontowana. Chciałem tylko zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jak będziecie montować z powrotem te wężyki, to trzeba sprawdzić, żeby czasem ich nie zamienić. Tu oczywiście są trzy wężyki i cztery te króćce. Jeden, ten tutaj pierwszy od lewej, bliższy, to jest króciec, z którego wychodzi powietrze, wydmuchuje się powietrze, to, które jest tutaj zasysane, oczywiście ono musi gdzieś wylecieć. Natomiast z tej strony są dwa wężyki i trzeba pamiętać, żeby dobrze je założyć, żeby nie założyć ich odwrotnie. No zasada jest bardzo prosta. Sprawdzamy, po prostu włączamy pompę, sprawdzamy, które króćce dmuchają, a które zasysają powietrze i tak łączymy te wężyki ze sobą i te króćce, żeby one sobie pomagały, a nie przeszkadzały, czyli mówiąc inaczej, żeby były w fazie, a nie w przeciwfazie. No dobrze, składamy wszystko, palimy dzidę, jak to mówi pewien wielki elektronik, czyli sprawdzamy, czy rozlutownica działa.
No to sprawdzimy sobie, czy to działa. Wziąłem taką płytkę randomową. Rozlutownica ustawiona jest mniej więcej na 380 stopni. Ja zawsze używam mniej więcej takiej temperatury. Czasem więcej, jeśli coś jest bardzo oporne, ale zazwyczaj nie potrzeba. No i spróbujmy sobie coś odessać. Tutaj mamy taki fajny punkt lutowniczy. Nagrzewamy, odsysamy. No i zobaczcie. No malina. Następny. No przepięknie. Zobaczcie. Palcami można wyjąć. Spróbujmy następny. Tu już odlutowałem. Zobaczcie tą kostkę. No i zobaczcie, no przepięknie. Wyciągamy kosteczkę rękami. Także wszystko działa tak, jakby rozlutownica była dopiero kupiona. Także polecam taki remont, bo jak widzicie nie był zbyt skomplikowany, a wszystko działa tak, jakbyśmy kupili nową rozlutownicę. Na koniec krótkie podsumowanie. Mam wrażenie, że temat elektrycznych rozlutownic jest niezbyt często poruszany wśród elektroników. Zwłaszcza rzadko kto dzieli się doświadczeniami z użytkowania takowych, no być może dlatego, że nie są one tak często omawiane jak na przykład klasyczne stacje lutownicze. Z mojego doświadczenia wynika, że w zasadzie na razie nie spotkałem się z jakąś wybitnie solidną konstrukcją rozlutownicy, nawet wśród modeli znanych i cenionych producentów. Być może jeszcze mało widziałem, a być może też trzeba by było zakupić jedną z tych najdroższych, tych za ponad 10 tysięcy, aby wreszcie mieć niezawodną rozlutownicę na lata intensywnej pracy, ale niestety na razie przynajmniej na to mnie nie stać. Dlatego też z mojego punktu widzenia najrozsądniej chyba będzie używać nadal tej taniej chińskiej i po prostu co jakiś czas sobie ją naprawiać, a jeśli się już całkiem rozleci, no to kupić kolejną. A może wy macie jakieś inne spostrzeżenia, a raczej doświadczenia na tym polu? No piszcie w komentarzach, jakie rozlutownice warto by kupić, jak ich unikać. Może jest jakiś fajny model rozlutownicy, który nie rozwali warsztatowego budżetu, a pozwoli na komfortową i bezawaryjną pracę. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że już sama konstrukcja takiego narzędzia rodzi duże problemy, choćby z temperaturą i wsysanym gorącym spoiwem. Z natury takie narzędzie jest bardziej narażone na uszkodzenia i zużycie. Jeśli chcecie, podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Ja osobiście wcale nie odradzam zakupu tych tanich chińskich rozlutownic, bo są one zrobione zadziwiająco dobrze. Ich stosunek jakości do ceny jest bardzo korzystny. No i spełniają one swoje zadanie, oczywiście do czasu, kiedy się nie zepsują. Ale po obejrzeniu tego odcinka już będziecie wiedzieć, jak zabrać się do ich naprawy. Z mojej strony przepraszam za mój dzisiaj zmieniony trochę głos, jeszcze mam trochę zajęte gardło. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.